Siema, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie chcę Wam wszystkim podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, które zostawiacie pod filmami. Dzięki! I w szczególności witam nowych subskrybentów, oto lista. Dzięki, że kliknęliście ten przycisk. Dzisiaj odcinek z serii Game Over. Pewnie się domyślaliście, bo mówiłem o tej grze już dawno, dawno temu, kiedy to została zapowiedziana, że kiedy wyjdzie, to ją kupię. No i tak się stało. Wczoraj miała miejsce premiera tej gry, czyli 8 sierpnia 2025. Niestety byłem w pracy i dopiero dzisiaj odebrałem swój egzemplarz i będę nagrywał. No i jak widzicie, kupiłem sobie edycję Launch Edition, czyli taka rozszerzona. Co jest w środku, zaraz otworzę i to zobaczymy. No a później przeniesiemy się do stanowiska z PlayStation 5 przy telewizorze i tam będą pierwsze wrażenia z gry i pierwsze uruchomienie w ogóle. Zobaczymy, jak to się prezentuje. A jeszcze tak pokrótce, co to w ogóle jest za gra? No oczywiście Mafia The Old Country jest to prequel, czwarta odsłona serii właśnie Mafii. Tutaj na PS4 na przykład było takie wydanie trylogia tej Mafii. Są wszystkie pierwsze trzy części tu zawarte. Pierwsza, druga, trzecia. No tam jakby szło to dosyć po kolei, jeśli chodzi o czas, o lata. No a tutaj się cofamy do początku XX wieku, więc dosyć ciekawa akcja. A co przede wszystkim jest najfajniejsze, znaczy jeszcze nie wiem, czy to jest najfajniejsze, mam nadzieję, że sama gra, sama rozgrywka będzie najfajniejsza, ale co robi tutaj już duży plus? Cena. Słuchajcie, standardową edycję bez żadnych tam szmerów, bajerów można kupić za około 200, co jest naprawdę w tych czasach, gdzie ceny gier są wywindowane, no to jest naprawdę sztosik cena. Mam nadzieję, że tylko nie idzie za tym też jakość, że ta gra będzie, no wiecie. No ale z tego, co tam czytałem, co widziałem, to nawet całkiem nieźle. Bywały gry, które kosztowały ponad 300 i były dużo gorsze. No ale o tym się zaraz przekonam. A ta edycja, którą oczywiście zamówiłem już dawno temu, przedpremierowo, kosztowała mnie 249,99 dokładnie w Elektromarkecie. No to co, otwieram i zaraz zobaczymy, co tam w środku się znajduje. Sam w sumie już nie wiem, nie pamiętam, nie czytałem teraz, co tam jest. Na pewno steelbook, ale coś jeszcze miało być. Dzisiaj po prostu pojechałem, odebrałem, no i nagrywam, bo trochę jestem w niedoczasie. Bardzo w ogóle ładne pudełeczko. Zobaczcie, ono, nie wiem, czy to się tam odbija w świetle, bo jest tutaj dużo lamp. Nie wiem, czy coś zobaczycie. Najwyżej zrobię przebitki później. No ale pudełko jest, no, kozackie. W tej cenie taka edycja na półkę w sam raz.
Taka ładniutka, o, nakładka, tylko żeby nie porwać. Hop, hop, hop. Dobra, zeszło. Nakładka, no jak nakładka, ale fajne, fajne grafiki. Tu w tle w ogóle są odpalone zdjęcia z tej gry i wygląda to bardzo interesująco. Jeżeli lubicie oczywiście takie klimaty mafijne. Dobra, jak to się otwiera, żeby nic nie zepsuć, bo ja jestem dobry w tym, żeby coś zepsuć. Chyba tak. O, idzie. Pudełko. Porządne, twarda, gruba tektura. Nie coś, co miałoby się zaraz rozpaść, co też jest ważne, bo takie edycje no, limitowane, bądź co bądź, no one są po to, żeby przetrwały jak najdłużej na półce. I co jest w środku? Ano w środku jest płytka z gierką. Edycja na PlayStation 5. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Co jest dalej? Co jest dalej? Już patrzymy. Jest właśnie steelbook. Steelbook. No tak wygląda steelbook. No widziałem ładniejsze steelbooki, to na pewno. I w środku, o, i w środku są, zobaczcie, tutaj było, o, ten obrazek też, co jest pokazany z tym nożem, czy co to tam jest z tą bronią. A no tak, i jeszcze są puzzle w zestawie. To raczej taka ciekawostka. I kurczę, dużo tych puzli. Ciekawe, ile tutaj jest. Zobaczcie, cała torba puzli. Nie mam pojęcia, jaki jest tu obrazek. Może to jest tutaj gdzieś i tyle w sumie. Nic tu więcej. A nie, jeszcze coś jest. Jeszcze coś jest. A, no to już wiemy, jaki jest obrazek. To jest, tak mi się wydaje, że to jest po prostu do tych puzli taki jeszcze w sumie plakat oraz ściąga do tego, co mamy ułożyć. No to w ogóle akcja dzieje się na Sycylii, więc krajobrazy, wszystko jest naprawdę bardzo piękne. 1000 elementów, 1000 puzli, słuchajcie. No to nie w kij dmuchał, to jest co układać, jak ktoś lubi puzzle. Ja no w sumie lubiłem zawsze układać puzzle, klocki i tak dalej, ale nie wiem, czy ja to będę w ogóle rozpakowywał. Czas pokaże. Fajnie, naprawdę. Za 250 zł gra plus takie dodatki, jakiekolwiek dodatki, gra za 250 zł w takiej fajnej edycji, to jest naprawdę miodzio. No i dobra, to tyle jeśli chodzi o unboxing tego boksika, tej gry. No, gra oczywiście PEGI 18, jeden gracz, 50 GB minimum do zainstalowania.
Jeśli chodzi o szczegóły graficzne i tak dalej, to przenosimy się do stanowiska na stanowisko gamingowe przy PlayStation 5 i tam sobie zobaczymy, jak to wygląda. Właśnie zainstalowałem Mafię na PlayStation 5 i co pozostaje? Uruchomienie. Ale jeszcze jak otworzyłem pudełko od gierki, to w środku ukazał się kod na dodatkowy pakiet Soldato. Soldato. Jakkolwiek się to czyta, taki pakiet. Chyba, nie wiem, jest to rodzaj ubioru? Nie wiem. Nie znalazłem tutaj informacji, co to w sumie jest. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli się orientujecie. No to co? Klikam uruchom gierkę i lecimy. Szybko się zainstalowała w ogóle ta gierka, także spoko, na plus. No i poszło. Mafia The Old Country. O, jeszcze jakaś aktualizacja. O kurczaki. Pochwaliłem. Zwolnij trochę miejsca. Zainstalowało się chyba nie tam, gdzie potrzeba. Momencik. Udało się, zainstalowane. Jeszcze było 20 GB aktualizacji. Jak się okazało, na dysku, na którym instaluję, chyba to jest dysk konsoli, zabrakło miejsca po prostu. Nagroda dla konta 2K. Proszę bardzo. Wprowadź kod aktywacyjny. Chwila, moment. Jeżeli zarejestrujecie się na stronę, na konto 2K, to dostaniecie nagrodę. Taki sprzęt. Czemu nie? Dobra. HDR i jasność ustawienia. No to sobie tam poustawiam i lecimy dalej. Wchodzimy w opcje i ustawienia grafika, co mnie interesuje, bo tutaj mamy dwa tryby do wyboru na PlayStation 5. Nie wiem, jak jest na Pro, to jest zwykła, premierowa konsola. A tutaj mamy tryb jakości albo tryb wydajności. W trybie wydajności mamy niższą grafikę, rozdzielczość, ale za to 60 fps. A w trybie jakości mamy 30 klatek, ale za to dynamiczne 4K i ray tracing, więc no coś za coś. Chyba uruchomimy sobie na początek w jakości tą gierkę. No a reszta to tam język, no język mowy niestety, ale nie mamy polskiego, aczkolwiek był ustawiony angielski, zmienimy sobie na sycylijski, bo jesteśmy na Sycylii, a będzie tłumaczone i tak to na polskie napisy, więc według mnie będzie to po prostu lepiej. Czekajcie, czy mi się tak zapisało się. Dobra, elegancko. Sterowanie to tam zaraz ogarniemy. Co i jak, nowa gra. Poziom trudności średni, ok.
Typ przeskakiwania celowania. No niech będzie, bo tutaj z tego co wiem nie ma regulacji czułości analogów podczas celowania, więc jest tak samo czułe jak podczas po prostu gry, więc to celowanie może być dosyć trudne. Ok, tutaj niech będzie wszystko tak jak jest i lecimy, w końcu uruchamiamy. Przyciszę od razu muzykę, bo potem YouTube wyłapuje jakieś zakazane piosenki i mi filmy banuje, że nie mam praw autorskich, więc sorry. Sycylia. Tutaj generalnie te pierwsze uruchomienie gry, moje pierwsze wrażenia z gry. Nie spodziewajcie się niczego wielkiego, bo tak jak mówiłem, początek tutaj jest XX wieku, czyli rok 1904 dokładnie. Mówię, nie spodziewajcie się czegoś wielkiego, bo tutaj ta rozgrywka w tej mafii rozkręca się bardzo, bardzo wolno. Oczywiście z tego, co czytałem, bo jeszcze w to nie grałem, a jakieś recenzje sobie tam poczytałem. I tutaj jest nasz bohater, który pracuje w kopalni. Pracuje w kopalni. No jest to taka historia obsadzona w bajkowej miejscowości, w bajkowym świecie, jakim jest Sycylia. Tutaj te wszystkie widoki będą naprawdę piękne. No a sam klimat sycylijskiej mafii też robi swoje. No i dobra, jesteśmy w pierwszej lokacji, możemy w końcu się rozejrzeć. I pierwsza lokacja jest ciemna, z oświetleniem mamy tryb jakości, więc mamy tutaj te 30 FPS-ów w wyższej rozdzielczości. No i możemy przyjrzeć się szczegółom, chociażby postaci. I pamiętajmy o cenie tej gry. Gra jest zrobiona na Unreal Engine 5, więc to powinno tutaj robić robotę. No i rzeczywiście na pierwszy rzut oka w tak ciemnej lokacji postać oświetlona tą lampą naftową wygląda naprawdę obiecująco, wygląda bardzo ładnie. Tutaj zobaczcie takie szczegóły jak na przykład woda na ziemi, która się gdzieś tam skrapla ze ścian w tej jaskini, też wygląda naprawdę bardzo dobrze. No, zdecydowanie wygląda to na przykład lepiej niż tutaj takie porównanie może nie do końca, ale chodzi mi o lokację ciemną z jakimś tam ogniem, światłem. Doom, jeżeli pamiętacie, jak patrzyłem na Xbox Series X, no tam to wyglądało na pewno dużo gorzej.
Zobaczmy, co tutaj jest. Podejrzewam, że tak jak w Mafii będzie dosyć sporo różnych przerywników. Fabuła tutaj jest dosyć istotną częścią tej gry. Nie ma tutaj takiego otwartego świata jak w poprzednich częściach. Bardziej jesteśmy prowadzeni za rękę podczas tych misji. Ale czy to źle? No nie wiem, zobaczę. Ja czasami lubię być tak poprowadzony. Wtedy ta gierka szybciej się po prostu przechodzi, aczkolwiek też w poszczególnych misjach są różne znajdźki, można sobie gdzieś tam się porozglądać i szukać tych rzeczy. No te cut scenki wyglądają jeszcze lepiej, naprawdę graficznie póki co na pierwszy rzut oka naprawdę porządnie to wygląda. No tutaj znalazł sobie jakieś skarby w kopalni nasz bohater z kolegą albo i nie, nie mam pojęcia. Wygląda jak kolega. Pominę to, ponieważ chciałbym wyjść na zewnątrz i zobaczyć razem z Wami, jak wygląda jakaś lokacja zewnętrzna. Czy będzie to nam dane? Mam nadzieję, że tak. Bo nie będę też nagrywał półgodzinnego materiału schodzenia po jaskini. Podążaj za... Nie będę wymawiał tego imienia, bo nie mam pojęcia, jak poprawnie je wymówić, na pewno po włosku. Enzo, to chyba czyta się Enzo, tak jak był Enzo Ferrari chociażby. O, tutaj patrzcie, mamy jakieś światło. No i wygląda to dobrze, naprawdę wygląda to dobrze. Jeszcze potem przełączę w tryb wydajności, czyli będziemy mieli więcej tych klatek. O, chyba wychodzimy na zewnątrz, przynajmniej mam taką nadzieję. Powoli do góry. Światło widzę, widzę światło, nie idź w stronę światła. A jednak trzeba iść. Ciekawe, czy już tutaj są jakieś niespodzianki, gdzie można się tam porozglądać. Jeżeli nie graliście w poprzednie części Mafii, no to jest to prequel, jest to wszystko, co się tutaj to się dzieje przed wydarzeniami tamtymi, więc można zacząć od tego, a potem ograć kolejne, jeżeli chcielibyście zagrać hierarchią rocznikową w grze. No i tutaj mamy, no pracują sobie, kopią. Ciężka praca na pewno. Ale wygląda to jak film w tym momencie. Zobaczcie, ta cutscenka naprawdę wygląda super. Podoba mi się. Nawet jak się tak blisko, wiadomo, że jak się odsunę na normalną odległość, to będzie wyglądało to jeszcze lepiej, ale siedząc tak blisko, naprawdę jest sztosik. Ładne, równe twarze. Mimika. Mimika też jest ok, może. Tutaj ten sycylijski.
Abbiamo ccà.
Na pewno polecam Wam ustawić sobie taki język, no bo jednak tutaj mamy wtedy lepszy klimat jeszcze niż słuchać ich po angielsku, nie? Jesteśmy w końcu na Sycylii, a nie w Anglii czy tam w USA. Także ten włoski język tutaj jest zdecydowanie no ta sycylijski, jakaś tam pewnie odmiana włoskiego. No w sumie ja jak oglądam, nie wiem, filmy czy seriale, to lubię w oryginalnym języku z napisami. Dubbing nie zawsze pasuje, nie zawsze, no nie wiem, czy tutaj dubbing by pasował do włoskiej mafii, żeby mówili po polsku. W sumie taki klimat jest jak dla mnie ok. No, jakieś mini przycięcie było, widzieliście. Idziemy, wracamy do roboty, idziemy z koszami. Czy wyjdziemy na zewnątrz? No podobno ten początek jest taki do przetrwania. Później się to rozkręca. W sumie sporo później. No ale co? O, idziemy na zewnątrz, dobra. O samej grze to jeszcze mamy rok 1904, więc nie spodziewajcie się tutaj broni typu, nie wiem, karabiny maszynowe i tym typu podobne rzeczy. Tutaj no jakieś dubeltówki widziałem. I co dalej? No też nie ma tutaj zbyt wiele współcześnie wyglądających pojazdów. Będzie można przemieszczać się konno, jak i również są samochody, ale no jak na tamte lata. No dobra, może jak jesteśmy tutaj już na zewnątrz, to możemy się porozglądać troszeczkę. I w takim świetle dziennym, no ta gra jeszcze zyskuje niż oczywiście w takiej ciemnej lokacji. Mówię, to są moje subiektywne doznania. Jeżeli się z tym nie zgadzacie, macie do tego prawo. Każdy ma swój gust, jednemu się podoba to, drugiemu co innego. <clears throat> Staram się być zawsze w miarę obiektywny, jeśli chodzi o gry, no ale ja to mówię od siebie, więc bądź co bądź jest to moje subiektywne zdanie, moja opinia na temat danej gry. O i teraz telewizor wszedł w tryb HDR, ale czekajcie moment, tylko to, nie, tryb żywy, ale tryb obrazu HDR, tryb żywy, bo też tryby telewizora robią czasami sporą różnicę. Tutaj mamy optymalizację gry, no wszystko jest takie bardziej neutralne, bym powiedział, a tutaj w żywym, no jak to w żywym, kolory są bardziej uwypuklone, aczkolwiek to jest LG OLED, jakby był to Samsung w trybie żywym, to na pewno byłoby to dużo, dużo bardziej przejaskrawione. Także tutaj w tym trybie żywym jest ok jak dla mnie. Zobaczcie, skóra jego wygląda naprawdę naturalnie. No i tutaj jakieś pierwsze krajobrazy, mimo że to jakaś część kopalni, no to i tak jest już ładnie.
Zobaczcie, jest autko, złoto. Tutaj mamy, może jakaś, co tutaj można podejść? Można zebrać, czy się pomodlić? Pomodlić się można nawet. Okej. Czyli jesteśmy prowadzeni teraz za rączkę przez tego kolesia, mamy za nim iść, ale po drodze, jak widać, są jakieś takie małe odskocznie. Być może później będzie tego więcej. No tutaj na początku jesteśmy tym robotnikiem kopalni, później nasza kariera się rozwija. Kariera gangsterska. Tutaj mamy podejść. Pomijamy. Najwyżej zacznę sobie jeszcze raz tą gierkę z fabułą, żeby wiedzieć do końca, o co chodzi. Tutaj chcę zobaczyć jeszcze coś ciekawszego. Dobra, korzystając z okazji, że jesteśmy teraz no, w takim dosyć neutralnym miejscu, nikt nas tutaj nic nie atakuje i tak dalej, to wejdziemy w ustawienia grafika. Ciekawe, czy da się zmienić tak o, czy trzeba będzie od nowa uruchomić gierkę. Da się. No i tutaj już <laughs> widać na pierwszy rzut oka dużą różnicę. Nie jestem pewien, czy kamera to wyłapie, bo ja siedzę blisko i to widzę. Jego włosy, i trawa, piksele skaczą. Tutaj jest to bardzo, znaczy dużo bardziej rozmyte. To tak. No i te skaczące piksele, włosy, które składają się z widocznych pikseli, czy też trawa. Tutaj wszystko migocze w kamerze, no nie wiem, zobaczę przy montowaniu, jak to widać, ale no nie, to nie dla mnie. Ja lubię jednak, jak wygląda to trochę lepiej. No jest na pewno płynniej, co to nie ma co mówić, te 60 klatek, ale jest to rozmyte. Jeszcze się oddalę na chwilkę i zobaczę, jak to by było. Ja no nadal widać te skaczące włosy, trawę, ale z daleka, no wiadomo, wygląda to już trochę lepiej, nie najgorzej. A tutaj jest takie rozlane, może sobie staniemy i zmienię jeszcze ustawienia, grafika i przejdziemy na jakość z powrotem. No i zobaczcie, no jest mega różnica, jeśli chodzi o jakość grafiki. Tutaj ta woda już od razu lepiej odbija nam światło, lepiej widoczne ślady. No i przede wszystkim nie skaczą nam piksele, chociażby na włosach czy na trawie dookoła. Także ja wybieram tryb jakości 30 klatek. Jestem przyzwyczajony do 30 klatek na konsoli. Oczywiście fajnie byłoby mieć to i to. Być może na PlayStation Pro jest taka opcja. Nie wiem tego. Musicie mi napisać w komentarzu, czy na konsoli PlayStation Pro jest opcja 60 klatek i rozdzielczość 4K w tej grze. Jeżeli tak, to spoko.
To wtedy bym powiedział, że opłaca się mieć konsolę PlayStation 5 Pro. W sumie tak powinno być, więc mam nadzieję, że rzeczywiście na tamtej konsoli ta rozdzielczość jest wyższa przy wyższej ilości klatek. Tutaj mamy się coś poskradać, jakaś pierwsza misja, mam zakraść się do magazynu. O, no to dobra, zobaczmy. No i co dalej? Schowałem się za zasłoną i co? Kurczę, nogi mi zdrętwiały, nie jest to najwygodniejsza pozycja do grania. O, poszli sobie, czyli chyba mam teraz przeskoczyć? Ta jest. Tam jest magazyn. Schowamy się. Dobra. A można go zaatakować, czy co? Dobra, nie będziemy atakować. Nie mam nawet żadnej broni póki co, więc po prostu się prześlizgnę tutaj, gdzie mam. Okej, dosyć ciekawa lokacja. Nie ma co mówić. Tu jest jakiś ziomek. Co z nim? Pewnie zaraz pójdzie, co? No naszym zadaniem jest nie daj się wykryć. Także bardzo trudne zadanie. Dobra, poszedł sobie. Czyli coś tam oni gadają przez chwilę i odchodzą i wtedy mamy czas, żeby przejść dalej. Ok. Otwieramy wrota. I czy to jest już ten magazyn? Być może tak. Idziemy dalej. O, tutaj coś jest, zobaczcie. Moja pierwsza broń może. Można sobie wziąć takie dłuto. Czy co to jest? Nie, nie, to jakiś nóż. Jakiś nóż stary. Zardzewiały. No dobra, może się przydać. Może się przydać. O, już się przydał, czyli to było w ogóle potrzebne do tego. Ukrywamy się tutaj. Czy nie ukrywamy się? Nie, nie trzeba się ukrywać. Tu już jesteśmy przy tej skrzyni, co mamy coś tam zabrać. Żarcie. Ogólnie te lokacje są też tak bogato wyposażone. Zobaczcie, jest magazyn i półki są pełne. Okej, opuść magazyn, czyli teraz wracamy. A czy ja mam ten nóż, czy go już tam zostawił? Tu coś jest, zobaczcie. O, po włosku, ale jest też i przetłumaczone. Okej. Skradamy się. O, coś mi pad wibruje.
Co to oznacza? Nie wiem. Co tamtędy miałem iść? A, okej, ja nie tutaj idę. Miałem przez okno wyskoczyć, a ja chciałem się wracać. No i dobra, to wychodziłem przez to okno. Fajne połączone są cutscenki z samą rozgrywką, że tak płynnie to przechodzi. Nacisnąłem, żeby wszedł na to i nagle przeszło w cutscenkę. Także spoko, nie jest, że tak tam, wiecie, wyrwane, że zaraz nie wiadomo, co się dzieje. No i dobra. Powiem wam, może i dużo się nie dzieje, ale ja jestem zainteresowany tą grą. Podoba mi się w ogóle ten świat, mafia, Sycylia, początek XX wieku, coś co lubię. Także będę na pewno chciał przejść tą gierkę całą. A na ten moment tyle ode mnie i podsumowanie. Razem ze mną przeżyliście pierwsze uruchomienie i pierwsze wrażenia z gry Mafia The Old Country, czyli czwarta odsłona z tej serii prequel, początek XX wieku, 1904 rok. Gra zapowiada się naprawdę dobrze, moim zdaniem wygląda dobrze, nawet bardzo dobrze bym powiedział, w tej cenie to znakomicie. Jednak Unreal Engine 5 robi tutaj robotę. Jest dobrze, naprawdę, powtarzam to słowo, ale no, podoba mi się. No i sama sceneria też już może się podobać, choć jesteśmy na razie w jakiejś takiej dzielnicy roboczej, gdzie jest kopalnia i wszystko jest takie no, brudne i tak dalej. Na pewno z czasem będzie lepiej, kiedy jeszcze dostaniemy jakiegoś konia czy samochód, to też to będzie na plus po prostu. No są dwa tryby, jak widzieliście. Tryb jakości, tryb wydajności. Ja zostaję przy jakości, bo w tym wydajności być może na monitorach mniejszych wygląda to no, lepiej po prostu, ale na telewizorze jednak, tak jak tutaj te skaczące piksele, mnie to po prostu osobiście drażni, więc zostaję przy trybie jakości. No ale no, nawet te 30 klatek, które tutaj jest, nie jest póki co jakieś męczące, bo sama rozgrywka jest dosyć powolna. Nie ma takiej dynamiki. Być może potem się to zmieni, ale znając mafię z poprzednich części, ta rozgrywka raczej jest taka dosyć wolna, płynna, także tutaj nie będzie to robiło raczej problemu. Po pierwszym uruchomieniu zdecydowanie jestem na tak, będę chciał przejść tą grę, tak jak mówiłem. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tym tytule. No i tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że byliście, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!